Siemaneczko ziomeczki, z tej strony Sonny, dzisiaj będę nagrywał Minecraft Horror Map. Ostatnio wam się spodobał film, więc mam nadzieję, że ten także wam się spodobał. Jest to mapa o nazwie Urbex, chyba jakoś tak się nazywa. Ustawienia oczywiście jak zawsze sobie ustawiam na początku. Możecie sobie teraz zobaczyć, jak właśnie one wyglądają. Niestety nie mogłem sobie <laughs> wrogich stworzeń wyłączyć, bo nie wiem, jak to się po prostu robi. Więc jak chcecie, to możecie oczywiście mi napisać. Nie wiem, czy to nie będzie straszne, jak ostatnio było. Mam nadzieję, że będzie trochę straszniejsze niż tamta. Twórcą tej mapy jest Lewy Gaming Minecraft Map Universe. Czyli w sumie ta mapa wyszła z tydzień temu. Teraz klikamy w fabułę. Daniel po zakończeniu eksploracji opuszczonego bunkra znajduje w okolicy równie opuszczony dom, w którym postanawia zrobić urbex. Co to znaczy urbex? Nie mam pojęcia. Ale nie wiem, może jakiś rytuał? Nie mam pojęcia. Dobra, startujemy grę. O, od razu fajne dźwięki słyszę. O, gdzieś jestem. No to zaczynajmy. Dobra, Daniel. Włącz kamerę, kliknij tutaj. Dobra, już. Nie można... O kurde. <laughs> Ale fajne. Witam oraz zapraszam do zwiedzenia razem ze mną tego oto opuszczonego domu. Natknąłem się na niego podczas drogi powrotnej z ostatniego urbexu, w którym eksplorowałem pobliskie bunkry. Dlatego mam nadzieję, że będzie to równie straszny i ciekawy odcinek, co poprzedni. Dobra, koniec tego gadania, zaczynajmy urbex. Urbex to może ja jestem, nazwa kanału albo po prostu nazwa naszej serii, bo widzę, że coś nagrywam. Kurde, ale tekstura. Stary, powoli rozpadający się dom, jak na razie nic specjalnego. A graffiti? O kurde, tu było graffiti. <laughs> Jak zawsze muszę coś zepsuć. O, tego nie mogę otworzyć. Dobra. To jest jakieś oko, chyba. Mogę pójść do góry? Ale tu nic nie ma. Tu wyjść nie możemy. Może pójdźmy z innej strony.
Dobra, tu chyba też nic nie ma. Szukam jakichś przycisków czy czegokolwiek, co tu mogłoby być. Ten strach na wróble jest też taki podejrzany. <laughs> W sumie tu jest teraz wszystko podejrzane. Dobra. Coś tu jest. Przez kraty się nie przecisnę, ale za tą pomocą drabiny, która była w tamtym pokoju, powinienem móc wejść na górę. Ale było zamknięte. No dobra, może po prostu musiałem tu pójść. Czekaj. Zbierz drabinę. O, dobra. Klikamy. Dobra. Zbieramy ją. Mamy już chyba. Czy tu była jakaś dziura, czy coś? Albo tu. A nie, czekajcie. Możesz kłaść na blok żelaza. To jest blok żelaza. Dobra. Na razie nic podejrzanego tutaj nie ma. Jeszcze się rozglądnę. Oj, wpadłem w pajęczynę. A! Dobra, i możemy teraz tu przejść. Ała. Coś tu jest do kliknięcia? Chyba nie widzę na razie. Mamy klucz. Ale do czego nie wiem. Oj, mało widzę trochę. Co to jest za dźwięk? Co się dzieje? Ktoś tu przyjechał! O fuck! Niech to szlag! Ktoś tu przyjechał! Muszę się stąd gdzieś schować. Schowaj się do skrzyni. Kliknij tu. Dobra, schowałem się. Na razie nic podejrzanego. O kurde, ktoś tu wchodzi. Ale fajne tu są dźwięki. Nawet nie wiem, czy nie lepsza mapa niż ostatnio. Oj. Coś się pali. Ja nie mogę się ruszać. Tylko muszę patrzeć. Jezus Maria. A, jumpscary chyba to już są. Tak znikąd. O nie, on tu chodzi, kurde. A, właśnie nie chciałem w takie gry grać. Tego typu. Mogę już wyjść? Bo tu są właśnie takie jumpscary, chyba będziemy... Dobra, chyba odjeżdża stąd. Nie wiem, czy przyjechał, sprawdził i pojechał i był chyba z krwi cały. No nie fajnie, nie fajnie.
Nie wiem, jak długa będzie ta mapa. Mam nadzieję, że około 20 minut. Uff, chyba jestem bezpieczny. Dobra, trzeba by było już stąd wyjść. Skoro znów jestem sam w tym domu, to może warto szybko dokończyć jego eksplorację, zawitać do piwnicy. Wyjdź z skrzyni. Wychodzimy. Dobra. Dobra, ale mamy teraz tu otwarte. Piwnica. Gdzie by mogła być piwnica? Bo stąd przeszliśmy. Nie wiem, czy ona jest na zewnątrz, czy w środku. Że tu trzeba wejść. O, otwórz wejście do piwnicy. A, bo mamy już klucz. Dobra, sorry, już rozumiem. Mam tu shaderki. Complementary shaders, jakbyście chcieli. One są bardzo fajne. I te drzwi trochę <laughs> są sus. Tego nie otworzymy. Czy coś tu jeszcze jest? Skrzynka jakaś? Cela w piwnicy? Co jest? Dobra, chyba musimy stąd wyjść i poszukać czegoś, co by mogło nas zaskoczyć bardziej niż jakaś cela. Dobra, pójdźmy sobie tu. Co? Kto to był? Nikogo nie widziałem. Ale był jumpscare chyba. Dobra. To jest trochę creepy. Na pewno jest straszniejsza mapa niż tamte z jumpscary śmieszne. Więc jeśli nie widzieliście, to oczywiście możecie wbić na tamten odcinek. I tu jest ta cela. Nie ma tu nikogo. Ale tu za to coś jest. Na kucaku bym wolał. Chociaż dobra. Ja się tam nie... Specjalnie to zrobię. Ja chyba będziemy uciekać i będziemy drabinki stawiać. Dobra. Albo coś takiego. Czemu tu jest tyle krwi? No właśnie. Get out of here. Czyli musimy chyba stąd sobie odejść. Przynajmniej nam nakażą się wynosić stąd. Tu chyba nic nie ma. To labirynt jest, no. Tego otworzyć nie możemy. Tu pewnie jumpscare będzie. Ja nie mogę, ja nie mogę, ja nie mogę. Dobra.
O kurde. O fuck! Dobra, run, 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 run. Nie chciałem. Już wiem, bo... O kurde, on ma speeda jakiegoś. Ała! Fuck, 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 fuck. Tu nie pójdę, tu nie pójdę, tu nie pójdę. Co ja mam zrobić? Po co ja tu przyszedłem? O fuck, gin, gin, gin. <laughs> Aha, nie, nie zbliżaj się do mnie. Nie wiem, co mam zrobić, widzowie. Totalnie nie wiem. Spróbuję go trzymać na dystans, ale mi trochę nie wychodzi. Chociaż odradza mi się życie, to dobrze. Aha! Jaki ze mnie słab. Nie wiedziałem, że tędy możemy przejść. No, jaki ze mnie słab, kurde. Od początku to było, widzowie, ja tam wam to wytnę, ale ja tu tak długo z tym walczyłem. Dobra, tu nic nie ma. Ała. Kanały moje ulubione w horrorach. Pewnie. Nie miałem dziś w planach eksploracji kanałów. No, trochę ohydne. Coś tu skoczyło za mną? Mam szybciej uciekać czy coś? Mhm, fajnie, fajnie, naprawdę. Dobra, widzowie, to jest na 100% straszniejsze <laughs> niż tamta mapa. To już wiem. Ja to otwieram tylko, żeby zobaczyć, czy tu coś jest. Dobra, chyba do góry płyniemy. Oj, wolno. Za wolno. Mam tlen, dobra. Myślałem, że mi nie starczy. Czy ja właśnie wyszedłem z kibla? No, what the fuck, co tu się dzieje? Z kibla wychodzę. Czekajcie, wam widzowie trochę podjaśnię to. To chyba tak nie zadziałało. O, co do... Dobra, ja to chyba nie powinienem być. Halo? Ktoś tu jest? Dobra, chyba można iść dalej. Oby nie skończył w tym kotle. No, przydałoby się nie umrzeć. No dobra, ogień, myślałem, że to jest ognisko.
Chyba musimy uciekać? Nie wiem, jest taka muzyka. Tak średnio dopasowana. Czy ktoś tu grał przed sekundą? Na tym? Mało widać, a YouTube. O, kurde! O! Chyba go zabiłem, a on mnie też walnął. Dobra. Nie no. Czy to będzie koniec? Że po prostu zginę w kotle? Czemu do jasnej cholery jestem w gotującym się kotle? Jesteś psychopatą. Wypuść mnie, a obiecuję, że nikomu nie powiem, co tu widziałem. Oj, oj. Czy wy chcecie mnie zjeść? Oj, chyba kanibale. Nie! To była cała mapa. Dobra, myślałem, że będzie straszniejsza, bo czasem jest taka mapa, żeby uciekać było. Chociaż... Urbex. Lewy Gaming. Nie wiem. O kurde, coś... Cutscenka jeszcze jakaś. Bardzo przyjemna mapa, muszę powiedzieć. 18 minut nagrywki. Dobra, to chyba po prostu spectatora mamy. No, możemy sobie polatać i zobaczyć, jak ta mapa jest zrobiona, <laughs> ile command bloków. Ale na serio, bardzo przyjemna mapa. Polecam zagrać, link jak zawsze macie w opisie do map. Była już na pewno o jeden poziom straszniejsza niż tamta wcześniejsza, bo tamte jumpscary nie były jumpscarami, <laughs> tylko jakąś twarzą, która się wyświetla, nie było jakby ich zrobione chyba, tylko po prostu jakby z mema lub z czegoś takiego. Więc na serio już lepsza mapa, coraz lepsze wybieram. Patrzyłem chyba z 2 tygodnie temu lub tydzień była zrobiona ta mapa na minecraftmapy.pl. Tam możecie zostawić diaksika dla twórcy tej mapy. Ja już zostawiłem, więc naprawdę bardzo fajna mapa. Zachęcam do pobrania i zagrania. To co? Do następnego. Siemanko.